Drugi dzień w drodze na plażę i przechodzę w tym miejscu tam, gdzie ostatnio, czyli że wiecie tutaj, gdzie jest ten toj-toj. I powiem wam taką ciekawostkę z toj-tojem. Kiedyś z tym toj-tojem, to było parę lat temu, ja sobie usiądę, do takiego toj-toja wszedł ziomek, nie? I ja tam z innym ziomkiem przy tym toj-toju stoimy i on tam siedzi, jeden ziomek w środku, się załatwia, a ja z innym ziomkiem kopiemy w tej toj-toj, tak żeby się nie przewrócił, ale żeby też mniej więcej stał w miejscu, żeby go tak troszeczkę podnerwić i kopaliśmy w tej toj-toj, taka beka była, że to hit. No ale już tak nie będę raczej nigdy robił, ale było śmiesznie co do toj-toja. Wyobraźcie sobie, jakby tej toj-toj się przewrócił na ryj i wszystko, co jest tam w środku, nie? Jakieś szczochy, coś ten, to by się po prostu rozlały po całym tej toju, to by było po prostu przehit. Także to tyle ze strony toj-toja. <laughs> Dobra, idziemy na McDonalda. Jakiegoś loda sobie wziąć, jakiegoś McFlara. To jest galeria, taka mini. Tam jest Lidl. A dalej jeszcze jest Biedronka. Wbijam to tylko na szybko, żeby kupić sobie coś nie coś i na plażę od razu, żeby iść. Ciekawe, po ile to jest w ogóle. Zamówione. Czekam chwilę, odbieram. Spróbuję, jak to smakuje. Wziąłem Liona z taką posypką. Tam o smaku karmelowym ogólnie. I no. Czekamy. Mamy! Myślałem, że więcej tego będzie. To się okazuje, że jest tego połowy kubeczka. Ale chyba dobre będzie. Jak tak patrzę na to. Ja lubię słodkie rzeczy. Tak samo karmel i w ogóle. Więc zaraz to skosztuję. I idę w stronę plaży. Bardzo dobre. I nie chce mi się cały czas nagrywać siebie. Wolę pokazać, gdzie jestem aktualnie. Znajduję się na stacji Cirklek. Jest tu gdzieś to napisane? O, w sumie to tam jest napisane.
Ciclek? Tak, dobrze powiedziałem. I kieruję się w stronę plaży, tam jest plaża. Przybliżyłbym wam, ale nie mam jak. To jest właśnie ten problem chodzenia samemu z kamerą. Tam była jedna zajebista rzecz, ale to wam później najwyżej pokażę. Albo już chyba że się tam wrócę. Ja przede wszystkim nie chcę ludzi nagrywać, bo wstawianie cenzury nie jest jakieś bardzo łatwe, wręcz uciążliwe. Więc po prostu nie nagrywam, no i w sumie też nie można wizerunku pokazywać, więc wiesz, o co chodzi. Patrz, co tu jest. Właśnie miałem mówić, tutaj obok stacji. Tutaj zaraz obok stacji jest to ta Circles. To, co pokazywałem wcześniej. Idziesz tutaj, jest takie coś jak pralkomat. I możesz normalnie tu prać ciuchy, to wszystko. Masz tu suszarkę, jakieś ten. To masz normalnie do wykupienia, nie? I widzicie, tu się na przykład pierze. Widać, no. Tutaj możesz dbać o czystość, zakupić sobie jakiś dobry proszek, jakiś, co to jest, persile chyba same, nie? A, persile same, ja się za bardzo na tym nie znam. I tanie to jest dosyć. Prawdopodobnie to jest w ogóle dla ludzi, co w domu im się nie chce prać. Albo na przykład ten, nie mają jak. Chociaż bardziej bym podejrzewał o to, że tutaj jacyś, co przyjeżdżają na stację, to piorą sobie jakieś tirowce, jakieś ten, co jeżdżą takimi rzeczami i jakieś tirowce, co jeżdżą takimi pojazdami, to pewnie tutaj przychodzą i sobie szybko piorą takie ciuszki. 30 minut, godzinka i pewnie mają takie ciuchy wyprane. Więc to jest akurat spoko. Paleta. No, superowe jest to, że trzeba przejść przez tory, żeby pokierować się na plażę. Tam jest plaża. To są tory. Z drugiej strony jedzie pociąg. Czekajcie. Tam jedzie pociąg. Kurwa, bym to przybliżył, czekajcie. Odłóż się, kurwa, to byle gdzie. Jak spadnie, to się zajebie. Znaczy co? Dobra, tam w oddali jedzie pociąg. Ta, widać. Temu mi się strasznie ciężko. Jeszcze wieje. Nagram go tu. Kurwa, on tu będzie godzinę jechał. Dobra, nieważne. Ja się zabieram na plażę. Sobie obchodzi jakiś pociąg. Mam dość pociągów na ten moment. Kieruję się tam. Dokładnie to tam.
Plaża. Chodzę na plażę. Plaża jest kozak. O kurde. Ja to zaraz bym kapcie ściągnął, ale w sumie nie będę miał gdzie ich nosić. Chyba że jak zrobię przerwę w nagrywaniu. Jest sporo muszelek. No i w sumie przez ten wiatr to będą możliwe, że większe fale nawet. Więc to jest akurat plusem. No, tak jak możecie zobaczyć, jest tu morze. Strasznie lodowata woda jest. Jest strasznie lodowata. Zamarzam cały. No ale przede wszystkim fajna jest ta woda. Fajnie to wejść sobie na wodę tutaj nad morzem. Jest inaczej niż w basenie totalnie. Czuć totalną słoność. No i fajnie, tu jest cały czas płytko. Fale też zaczynają się coraz wyższe. Nie ma takich jak wczoraj tutaj byłem, bo były dosyć większe. Jak odeszłeś od morza tak z 40 metrów, no to potrafiły cię prawie zakryć. Chociaż i tak poniekąd było jeszcze nawet płytko. A tutaj jest płytko nawet jak odejdziesz 40 metrów. Fale są większe i tak do połowy ciała ci sięga woda. Ale i tak spoko. Tak spoko tu jest. No. Więc tak to się wszystko prezentuje. Sobie pływam. No. Wiem, że można kupić jakiegoś flaminga, jakieś kółko, jakieś pontony, jakieś ten taki do leżenia, ale nie kupowałem tego. Stwierdziłem, że już nie potrzebuję, ale flaming był fajny, to trzeba przyznać. Spoko w ogóle jest tutaj. Niektórzy to tu pływają na jakichś materacach właśnie, ale mi to w sumie niepotrzebne.
Jedyne, co mi mogło się by przydać, to jakiś parawan, bo jest strasznie ciepło, jest 30 stopni i wiesz, no trochę męczy ta pogoda poniekąd, ale o to chodzi właśnie. Musi grzać, musi być ciepło. Dobra, mamy przede wszystkim statek, który płynie tam i on na tym kadrze jest teraz mały, ale jeżeli przybliżę, to jest większy. Spoko są te statki całkiem i są ogromne. Ja bym takim sobie mógł przepłynąć, ale pójdę sobie wzdłuż plaży i pokażę statek, jeżeli dogonię go. W sumie nie dogonię go. On już odfruwa tam, gdzie ma się znajdować, więc już chuj z nim najwyżej. Ale przejdę się tu po plaży. Piasek też spoko. Bardzo dużo muszelek jest na plaży. Ja to chciałem sobie pozbierać. No i pozbierałem, ale to takie delikatnie większe, bo zazwyczaj są takie strasznie małe, ja wam pokażę. No między innymi coś takiego. To jest takie o. I wszystkie praktycznie takie są. Jakbym miałbym zbierać, to jakieś większe jakby były, ale chyba nie natrafię na okazję, żeby takie spotkać. Więc wziąłem sobie kilka tylko takich. Znalazłem też taką piłeczkę, którą wam pokażę. I to w sumie na tyle o muszelkach. Fajnie, jakbym znalazł inne. No, idę chociaż po chodniku, trochę cienia chociaż. No, ten statek już jest dosłownie tam, już wjeżdża. Więc no, tam są też statki, ja to później pokażę wam. I no, cały z piasku jestem. Ale o to chodzi, bo sylwetka plażowa musi być. No i nie pokazuje się, bo mi się nie chce. Plus, no w sumie nie mam ochoty. Jestem trochę niezadowolony, bo chciałem podejść do jednej dziewczyny. Ogólnie podejść, zapytać się, skąd jest. Takie tam, bo była z koleżanką i tak na siebie patrzą i pewnie sobie coś myślą, że chciałyby się poznać. Coś to tak wyglądało, jakby chciały się poznać, bo tak się popatrzyły, jak sobie pływałem. Ale stwierdziłem, że nie będę podchodził. Trochę się skrępowałem, no bo była z koleżanką. Ja nie miałem takiej dość odwagi, żeby podejść. No i też w sumie one miały z 15 lat, więc niekoniecznie chciałem do nich podejść, bo jednak Nie do końca chciałem. I nie było to takie dla mnie bardzo ważne. O, jest w sumie sporo ludzi. A tam jest taka paralotnia, czy co lata. Jest ten balon. I to nie wiem, czy w sumie jest tak... A, już wiem, o co chodzi, dobra. Nawet jeżeli się domyśleliście, to chodzi o to, że ten balon to po prostu wisisz tam, trzymasz się i na dole jest po prostu taki motorek. Taki motor, który po prostu jedzie, cię jakby napędza na lince i wisisz w powietrzu i latasz, więc całkiem, całkiem spoko. Ja bym na takie coś mógł wejść, ale nie wejdę raczej. Jak już to pójdę na tą motorówkę, czy co to tam jest, co... O, to jest w ogóle więcej muszelek. Więc... O! Ty, faktycznie. Tu jest sporo muszelek. Nie wiem, czy to widać, czy bliżej. A, no to teraz to cień zasłania. Widać to muszle? Nie wiem, czy widać, ale jeżeli widać, to spoko. Aż musiałem kucnąć. Więc ja sobie może pozbieram, może będą jakieś inne. No strasznie dużo ich jest. Sylwetka plażowa, bo wiecie, jest piasek, to mogę go sobie nałożyć na brzuch. <laughs> Haha, sylwetka plażowa! O! Wdepłem kurwa w jakieś gorzej. Tutaj jest jakiś Energobaltic. Jest sporo mew właśnie. To co chciałem... O, nawet jest przed nami. Jest sporo mew ogólnie tutaj nad morzem, tak jak to zawsze jest. Ale była pewna mewa, która jak pływałem, była z 5 metrów. Tak sobie myślę, no podeszedłbym do takiej i chętnie bym sobie taką przywłaszczył, ale myślę, że i tak odfrunię. Najbardziej mnie bawią ci ludzie, co chodzą i mają tą pracę, że muszą polecać te jakieś tam popcorny, jakieś mrożone kawy, jakaś kukurydza. To mnie najbardziej w sumie też poniekąd jest taka praca, no niefajna. Człowiek musi chodzić i cały czas ogłaszać, co i jak sprzedaje, a się męczy na tym słońcu, chodzę z jakimś plecakiem czy chuj wie czym na plecach i nikt praktycznie też nie bierze tego, więc gość też głos traci przez to. Jest wykańczająca na pewno robota, No ja bym nie chciał chodzić i z klaksonu krzyczeć siema, siema, kukurydza, popcorn, mrożona herbata i kubek z lodem. Wiecie, w ogóle fajną drogą idę. Tu dzieci mają spoko, znaczy dzieci, no ja też jestem poniekąd, każdy jest z nas dzieckiem, ale wiecie, ja już poczułem to, że to nie jest tak, jak było się młodym i wiesz, przychodziłeś z grabkami, z łopatką i sobie układałeś babki, jakiś zamek, coś sobie wykopywałeś, jakiegoś rowa, samochodzikami się bawiłeś, to, przy morzu, a tu nie, a tu już tak nie ma i musisz co? Opalać się, leżeć, rozmawiać, chociaż poniekąd każdy może sobie podejść z grabkami i tworzyć z kimś, nie? Ja na przykład, mi się nie chce iść do jakichś dzieciaków czy coś, co się bawią i na przykład pomóc im budować jakiś zamek. Ale z tej okazji właśnie tutaj mamy specjalny od tego prowiant, więc chyba się trzeba pobawić. No, znalazłem, tak jak powiedziałem, <laughs> tutaj na zrobienie. Babko, babko, udaj się. A propos tego, przychodziła do mnie, koło mnie jakaś pani, mówi, że to jest jej wnuczka. <laughs> I ja powiedziałem, że chcę się pobawić. I się zaśmiała, że pan chce się pobawić. No dobrze. Więc no. Ale no, ja się zapytałem tam, czy to jest jej i tak dalej, czy mogę. <laughs> Powiedziała, że spoko. Dobra. Zaraz zobaczymy, czy się uda. Jest samochodzik. Hihi. Sprawdźmy tego potwora. Uhuhu. No. Prezent po mnie. <laughs> I koniec tej dziecinady. Idę stąd. Trochę mam ręce z piasku, ale nieważne. Patrzcie to. Statek. Statek. Płynie sobie. Taki o teraz. Ty. On ma jakąś kaczkę na przodzie, czy coś. Albo to jakoś... Nie wiem, nie wiem. A tam też coś płynie. Fajnie. Elegancko. Wracam na ręcznik. Biegnę. Biegnę. Uff, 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 uff.
Co jest? Co jest? Pato. Łe. Może czegoś szukają. Jakiegoś jedzenia czy coś. Ja już nie biegnę, bo mi się nie chce. Mewy to chyba poczuli ten smak wakacji. Mewy są spoko. Była jedna na dachu. Sobie myślę, idę po nią, idę po nią. Ale musiałbym wejść po takim czymś. Po takiej drabince. Więc się nie opłacało. No dobra. Najwyżej pamiątkę mewy kupię czy coś tam. Jest nasz kolega sympatyczny. No gdzie spierdalasz? Ucieka. Może wy, chodźcie. Chodźcie. Chciałbym taką mewę chociaż dotknąć. No nie uciekajcie. O dobra. Tak się bawicie? Spoko. Ja w takim razie was nie pokazuję. Pokażę siebie. Nie no, ale to co ja widzę, to jest niesamowite. Nie chodzi o to. Tam pływa pies, który się nie boi. Tam pływa pies. Ale kozak. Nie, to jest coś pięknego. Pierwszy raz widzę psa, który tak se pływa. Znaczy, no są psy, które pływają, ale żeby tak pewnie sobie pływać, to jest coś pięknego. I jak ucieka. No. Fajnie, fajnie coś takiego zobaczyć. Jest taka lipa, widzowie, jeśli chodzi o to, że tu praktycznie ludzi nie ma. Ludzi kategorii młodzieżowej. Nie ma tutaj żadnych fajnych dziewczyn. Znaczy fajnych nie ma. Na pewno są, ale Nie spotkałem jeszcze takich, które można by było, wiecie, podejść, zapytać się coś i na przykład powiedzieć chociaż cześć. Cześć dziewczyny. Niezadowalające to jest, więc będę tkwił po prostu w nadziei, że może jednak coś się natrafi. A jeżeli nie, to chuj. Teraz przyszła kolej na opalanko, więc idę na ręcznik. Jak możecie zauważyć, mam tutaj piłeczkę, która ma w środku taką muszlę. Niewyraźnie do końca to widać, ale jest w środku. Może po prostu tak zrobili, że tam wsadzili to. Czasami tak bywa. Teraz to sobie zjem chickera z McDonalda. Swoją drogą polecam. Tak samo McFlurry też jadłem. I całkiem smaczne. Ja powijam, bo mi się już nie chce. Więc żegnaj, wspaniała plażo i zajebista morska woda. Dobra, muszę przerwać nagrywanie, bo muszę otrzepać nogi z piasku i założyć klapeczki.